Kłamaliście rano, kłamiecie w południe i będziecie kłamać wieczorem. Pan minister Zbigniew Ziobro jest jedynym ministrem w historii, za którego czasów wydłużyły się zarówno postępowania sądowe, jak i prokuratorskie. Prosty przykład. Średnie postępowanie w sądzie pierwszej instancji w 2011 roku 4,1 miesiąca, w 2017 roku 5,5 miesiąca. To jest prawdziwy obraz wymiaru sprawiedliwości. Pan minister Patryk Jaki jest ostatnią osobą, która powinna tutaj zabierać głos. Dlaczego? Bo pan zamiast dbać o polskie więziennictwo przez ostatni rok na koszt polskich podatników zajmował się kampanią wyborczą, którą na szczęście dla warszawiaków przegrał pan z kretesem. Ale chcę panu, panie ministrze, pokazać proste dane. Pan się chwali służbą więzienną. Otóż proszę zerknąć na stronę Związku Zawodowego Pracowników Służby Więziennej. Najwięcej napadów na funkcjonariuszy na służbie 2017. Najwięcej bójek i pobić wśród osadzonych 2017. Najwięcej przypadków posiadania narkotyków i dopalaczy 2017. Najwięcej przypadków znęcania się 2017. Jesteście ministerstwem kłamstwa i propagandy. Za co się nie weźmiecie, to to zepsujecie. Zepsuliście ustawę o IPN-ie, zepsuliście nasze relacje z Komisją Europejską. Zamiast reformy wymiaru sprawiedliwości zastosowaliście leninowską zasadę kadry są najważniejsze. Twarzą waszych reform jest właśnie pan prokurator Piotrowicz. Ale komu dogadzacie? 25 milionów złotych, które powinny być przeznaczone na pomoc ofiarom przestępstw, zostały nielegalnie, co wykazał NIK, przeznaczone na tajny, niejawny fundusz CBA. Dlaczego było to zrobione? Otóż tego pan minister Ziobro do teraz nie wyjaśnił. Miliony, miliony złotych idą dla szkoły ojca Rydzyka, żeby mogła kształcić i szkolić kogo? Polskich sędziów i prokuratorów. Podczas gdy mamy Krajową Szkołę Sądownictwa i Prokuratury, która powinna to robić. To wy wolicie te środki transferować do Torunia, żeby potem mogły być wykorzystane dla celów propagandowych. Wy rzeczywiście osiągnęliście mistrzostwo. Tak, panie ministrze, osiągnęliście mistrzostwo w zamiataniu pod dywan afer. Przecież już nie sposób zliczyć. Afera KNF-u, afera GetBacku, afera PCK, afera taśmowa pana Kaczyńskiego, nawet go tutaj nie ma, żeby pana bronić. I tym powinna się zajmować prokuratura. Ale zamiast tego stworzyliście system patologiczny. Poseł, szef Co prawda malutkiej partii, ale jednak partii, ma prawo wglądu w każde akta. W każde akta sądowe może z nimi iść na Nowogrodzką, albo Nowogrodzka może do niego przyjechać. Do teraz nie wytłumaczyliście, co robił prokurator krajowy, spędzając kilka godzin na Nowogrodzkiej w siedzibie partii. O czym rozmawiał i z kim rozmawiał i o jakich postępowaniach. Doprowadziliście do sytuacji patologicznej, kiedy prokuratorzy zamiast stawać po stronie ofiar przestępstw, to albo te przestępstwa umarzają, albo tak jak w przypadku pana Rybaka, który pląsał z wami na konwencji Solidarnej Polski, wnoszą apelację na jego korzyść. Sąd w pierwszej instancji skazuje na karę bezwzględnego pozbawienia wolności i prokurator podległy panu Ziobrze mówi: nie, trzeba wykorzystać machinę państwową, żeby tego człowieka łagodniej potraktować. To jest właśnie prawdziwa twarz resortu sprawiedliwości i to jest prawdziwa twarz Zbigniewa Ziobro. To pana prokuratorzy umarzali sprawy, o których mówiła pani poseł Gasiuk-Pihowicz, pozwalając, by w przestrzeni publicznej szerzyła się mowa nienawiści, agresja i przemoc. Gdzie byli pana prokuratorzy, kiedy wieszano na szubienicach portrety eurodeputowanych? Gdzie byliście wtedy? Wtedy nie stawaliście po stronie tych ludzi. I wreszcie to, co pana najbardziej cechuje. Osobista vendetta. Wykorzystuje pan prokuraturę do osobistej vendetty na światowej sławy kardiochirurgu, bo nie umie pan zrozumieć, że wszyscy jesteśmy równi wobec prawa, ale wszyscy jesteśmy równi wobec śmierci. I to jest pana największy wstyd. Obiecuję z tego miejsca, już nikt nigdy przez tego pana skrzywdzony nie będzie. I to już się stanie w październiku. Dziękuję bardzo.